Proszę Państwa, kolejny pojedynek pierwszej rundy. Tym razem oglądamy ma Tomasza Mazura z klubu U K S Dragon Janowiec Wielkopolski. Jego rywal to, to Michał Muklewicz, a więc zawodnik, który już tutaj w Kielcach zdążył wdrapać się na podium. To było pierwszego dnia, to była odmiana dziewięć bil. Taka mała ciekawostka o Tomku Mazurze. Tomek gra dopiero od roku w bilard, a więc to spory sukces, że już po tak krótkim okresie treningów zdołał zakwalifikować się do Mistrzostw Polski. Wydaje mi się, że to nie była jedna, to nie jest pierwsza odmiana, w której, w którą gra Tomasz. A więc, a więc może rośnie nam tutaj talent, chociaż patrząc w jego dossier widzę, że tutaj <laughs> najwyższy break to osiem, a więc no nad tym trzeba pracować, chociaż nie to jest przecież najważniejsze. Pewnie gdyby się uprzeć tutaj breakami ośmiopunktowymi, można by wygrywać mecze do stu, ale byłoby ciężko. Na razie Tomasz Mazur wygrał walkę o rozbicie, to on otworzy ten pojedynek. Jak to wszystko zapracowało? Wydaje mi się, że wszystkie bile jak dotąd na stole, a jednak ósemka wpada. Jest dość fajna pozycja do jedynki, zobaczmy to. Myślę, że myślę, że ten układ będzie takim, powiedzmy, takim papierkiem lakmusowym dla, te, do, dla tego, czego możemy spodziewać się po Tomaszu Mazurze. Jest tutaj spora szansa, żeby go skończyć. Jeżeli się uda, to będziemy wiedzieli, że to dość dobry zawodnik. No może nie tym razem. Może trema stołu telewizyjnego. Wcześniej nie oglądaliśmy tego zawodnika właśnie przed naszymi kamerami. No dość spory błąd na wbiciu. Z tą pozycją też do dwójki nie byłoby najlepiej. I teraz Michał Muklewicz. Michał Muklewicz, a więc jak już wspomniałem, medalista, zawodnik, który gra tylko rok dłużej niż jego rywal na stole telewizyjnym, no ale ma czterokrotnie wyższego breaka, co podkreślam nie jest chyba wielkim wyczynem, jeżeli porównujemy to z ośmioma kulami w podejściu w czternaście jeden. A Michał Muklewicz też się myli. I jaka odpowiedź Tomasza Mazura? No zaproszenie do gry dla rywala. Teraz chyba pozbędziemy się w końcu tej jedynki ze stołu. Zwróćmy uwagę, że trójka, która jeszcze przed chwilą była dość niedostępna, przywiązana do dziesiątki, teraz już jest wolna. Kto wie, czy nie doczekamy się zaledwie trzech strzałów w tej partii. Myślę tutaj bowiem o kombinacji z trójki. Czy tak będą chcieli to rozwiązać zawodnicy? Zobaczymy.
Na razie szczęśliwie dość udało uniknąć się faulu, ale to wcale nie znaczy, że udało się wypracować pozycję do dwójki, co wydaje się dość paradoksalne, wziąwszy pod uwagę, że niebieska kula stoi w kieszeni z bandą. Delikatnie trącona, najpierw banda, potem dwójka, a ostatecznie wpada. Jest nawet możliwość, tak mi się przynajmniej wydaje, zagrywania tej trójki. Zobaczymy, jak poradzi sobie Michał Muklewicz. Pool Bilard Wejherowo, a więc klub, który myślę, że nie skłamę mówiąc, że robi furorę na tych mistrzostwach. To chyba taki czarny koń, jeżeli chodzi o klasyfikację medalową. Nie mam dokładnych statystyk, no ale Konrad Kleinschmidt, mistrz i brązowy medalista, Michał Muklewicz dorzucił brąz, a więc świetne wyniki. Myślę, że niewiele klubów tutaj w Kielcach w tym roku ma zdecydowanie lepszy dorobek. Oczywiście nie licząc stałych faworytów. Tymczasem błąd Michała i Tomasz Mazur przed kolejną szansą. Czy doczekamy się wbicia jego autorstwa? Tak jest. Mamy nawet okazję podziwiać, jak precyzyjnie pozycjonuje na tę czwórkę. Coraz mniej tych kul na stole, coraz klarowniejszy ten układ. Ale skorzysta z niego Muklewicz. Co nie dziwi, czwórka w łuzie, jest też pozycja do piątki, o nią nie było zbyt trudno, ale sama się przecież nie wypracowała. Teraz dolna rotacja do siódemki, ale czy dość dobrze? No jest możliwość zagrywania brązowej kuli, ale gdyby ten kąt był mniej wyrzucający, byłoby zdecydowanie łatwiej. Delikatnie, no chyba to zbicie nie jest dość skontrolowane. Blisko tam było faulu. Michał Muklewicz, choć w zeszłym sezonie zaliczył nieco więcej porażek niż zwycięstw.
Mateusz Nowak, P R dwa pięć do dwóch. Łukasz Wątróbek Śniarek trzy, Norbert Norbert Szyfter, ale nie wiem, czy wszystko wie.
Zobaczmy jednak
Pierwszy rzut. Bramka. Dobrze.
w grach, no, zwycięstwo w pierwszej partii potrwa na dwóch kulach.
Faul teraz Tomasza Mazura. Zobaczmy to jeszcze raz, bo nie wiem, o co tu chodziło. To nie było chyba jakieś normalne zag- Aha! Za lekko zagrał Tomasz Mazur. Może w ten sposób to zostawmy. Jest dziewiątka w łuzie, jest Michał Muklewicz na bili numer dziesięć, a więc wiele wskazuje na to, że za chwilę jeden do zera obejmie prowadzenie zawodnik z Wejherowa. Tak właśnie się dzieje. Zapraszamy po reklamach.
Super Puchar Polski Kobiet w bilard dwa tysiące trzynaście.
Oglądaj T V Sports kropka P L.
Jesteśmy już w drugiej partii. jeden do zera prowadzi Michał Muklewicz, który teraz rozbijał.
Skoro Maksimilian zwyciężył pięć do jednego, pokonał zawodnika pomiędzy stół numer dwa.
Zacząłem mówić o tym nie dość korzystnym może bilansie Michała w ubiegłym sezonie. czterdzieści jeden pojedynków, większość z nich w grupie juniorów, a także Mistrzostwa Polski Amatorów.
Kacper Storczyk, Mateusz Babica.
To dość dużo, to dość mm, dobry prognostyk, skoro Michał rozgrywa e, tyle pojedynków rocznie, skoro,
Michał Miller pokonał Adriana Pietraszewskiego dwa pięć w bój do stołu numer trzy Piotr Kowala,
e, skoro ma siłę na tak intensywną rywalizację, jak wspomniałem, także dwadzieścia trzy wygrane, osiemnaście przegranych, a więc nieco źle oszacowałem to wszystko. A Michał próbował swoich sił w Mistrzostwach Polski Amatorów i tam przegrał z późniejszym mistrzem, z Mateuszem Robińskim po fazie grupowej. Grupę zaliczył bez porażki. Pośród zawodników, których w zeszłym roku udało się pokonać Michałowi Muklewiczowi, są między innymi Konrad Kleinschmidt, a więc dość ważne zwycięstwo. Jest też Kamil Szonszor, czyli kilku tych, powiedzmy, tuzów rywalizacji juniorskiej na rozkładzie Michał ma. Mikołaj Ząbecki także posmakował porażki z ręki Michała Muklewicza, no więc nie powinniśmy się na tej podstawie dziwić A dziwić temu, że Michał w tym roku zdobył medal brązowy. W zeszłym roku w dziewiątkę nieco gorzej, w czternastkę zdaje się tylko dwa mecze. W ósemkę też bez rewelacji, także myślę, że to jest ten rok, który powoli, powoli pozwala okrzepnąć Michałowi w tej rywalizacji juniorskiej na najwyższym poziomie. Michałowi, który, jak podkreślam, dopiero od dwóch lat próbuje swoich sił w pool billardzie i zobaczmy, jaki jest tego efekt. Jest medal, tymczasem przy stole jego rywal Tomasz Mazur. Tomasz, który póki co przegrywa jeden do zera. Na razie dobrze poradził sobie z trójką. Jest już na bili numer cztery delikatnie. No całkiem nieźle na razie to wygląda, całkiem dobrze pracuje nad tym układem Tomasz Mazur. Jest na bili numer sześć. Oj, teraz chyba troszeczkę gubi pozycję do kolejnej kuli, do bili brązowej. Zobaczymy, no ten strzał, jeżeli uda się wykonać odpowiednio, a świetnie to zagrywa Tomasz Mazur, naprawdę strzał godny uznania, to wcale nie było łatwe uderzenie, nie dość, że z bandy, to jeszcze ostre cięcie, mało tam było miejsca. No jest ta pozycja do ósemki pozwalająca myśleć o Tomaszu w kategoriach potencjalnego zwycięzcy tej partii, chociaż teraz sprawy nieco się komplikują. Tomasz Mazur w tym roku dopiero de de debiutuje, przepraszam, w stawce. Teraz ostre cięcie, wpada ta dziewiątka. Zobaczmy ten strzał jeszcze raz. Świetna pozycja do dziesiątki, ale to akurat dzieło przypadku. No to nie było łatwe cięcie i chyba zgodzi się ze mną każdy, kto kiedyś próbował mierzyć się z podobnymi bilami. E, tak jak wspomniałem, Tomasza nie oglądaliśmy w ubiegłym roku w rywalizacji, dlatego tym okazalszy jego debiut w tym roku. Jeden do jednego rozbijać będzie właśnie zawodnik, który wygrał tę partię.
Sponsorem relacji jest firma Brześć, producent pieczywa cukierniczego. Na relację zaprasza Mac Marketing, dystrybutor zestawów bilardowych.
Kieleckie Centrum Bilardowe, Plac Moniuszki w budynku K C K. Osiem nowoczesnych stołów bilardowych, gwarancja świetnej zabawy w miłym towarzystwie. Naucz się gry, graj i wygrywaj! Kieleckie Centrum Bilardowe, Plac Moniuszki w budynku K C K. Przeżyj to z nami!
Jesteśmy już w trzeciej partii, za nami dość pechowe rozbicie Tomasza Mazura. Zobaczmy to. Nie trafił najczyściej w biel numer jeden, a więc biała potoczyła się, właściwie pomknęła i to z dość dużym impetem do łuzy. dziesięć kul na stole, dziesięć kul, które dość dobrze rozbite nie są, ale biała w dłoni Michała Muklewicza. Czyżby za chwilę kombinacja dwójka w dziesiątkę? No wszystko na to wskazuje, tak pozycjonuje Muklewicz z klubu Pool Bilard Wejherowo. Zobaczmy jednak, jak poradzi sobie z tą kombinacją. No niewielki stosunkowo błąd i dość szczęśliwa pomyłka, bowiem udaje się, zdaje się, tak mi się przynajmniej wydaje, schować e, białą za siódemką. Nie ma bezpośredniego dostępu do dwójki. Zajrzyjmy może w tym czasie na pozostałe stoły. Ale to może za chwilę. Świetnie wbita ta piątka, ale poza kolejnością, dlatego kolejny faul już zdaje się drugi z rzędu. E, przypominam, że w odmianę dziesięć bil można wygrać na trzy faule z rzędu. Zobaczymy, czy takiego właśnie zwycięstwa będzie szukał Michał Muklewicz. A w pozostałych pojedynkach Mateusz Stańczak rozpoczął swój mecz z Kacprem Storczykiem. Krzysztof Kaczmarek, a więc ulubieniec publiczności w Rokietnicy, zaczął mecz z Norbertem Szymczakiem. Dalej Sebastian Sobierajski, Mateusz Zdziech tutaj po zero. Wiktor Zieliński dwa do zera prowadzi z Karolem Mazurkiem, a więc podopieczny Piotra Kudlika versus podopieczny Tomasza Kapłana. No myślę, że faworytem jest Wiktor i to nie dlatego, że Tomek ma mniejsze umiejętności od Piotrka albo e, słabszy warsztat trenerski. Po prostu Wiktor to być może zawodnik, który lepiej wykorzystuje to, co starał mu się przekazać jego trener. Dominik Wójcik przegrywa z Bartoszem Migdałkiem trzy do dwóch, ale tam, jak wiemy, było już nieco wyższe prowadzenie. Tymczasem, mimo iż rywal ma dwa faule na koncie, dwa faule z rzędu, Michał Muklewicz stara się kontynuować podejście. No teraz chyba ta siódemka nie przechodzi, chociaż nie jestem jednak tego taki pewien. Było tam dość miejsca, mocny strzał. Dwie bandy, będzie bardzo dobra pozycja do dziewiątki, a więc świetnie rozpracowany ten układ jak dotąd oczywiście przez Michała Muklewicza. Wracając do pojedynków, które trwają, Mateusz Nowak, a to akurat mecz zakończony pięć do dwóch, pokonał Krzysztofa Derendarza. Zobaczymy, jak z pozycją do dziesiątki. No chyba będzie dość dobra, ale mogłaby ta biała, jeżeli myślimy e, o potencjalnym sukcesie Michała Muklewicza, zatrzymać się wcześniej. No zobaczymy.
Jest pewne wbicie, jest dość efektowne podejście, a przede wszystkim jest dwa do jednego, a my zapraszamy na reklamy. Jesteśmy w partii numer cztery, prowadzenie Michała Muklewicza dwa do jednego. Zobaczmy, jak poradzi sobie z rozbiciem. No dość dobrze rozbite te kule, nieźle skontrolowana też biała, czy któraś z bil wpadnie do łzy. Nic na to nie wskazuje, a więc do stołu podejdzie Tomasz Mazur, chociaż nie jestem pewien, czy ma bezpośredni dostęp do jedynki. A my znamy już kilka par kolejnej rundy rywalizacji w dziesięć bil. Na pewno Daniel Macioł zmierzy się z Maksymilianem Królem, a więc derby Nosanu. Michał, e, przepraszam, Mateusz Miller z Konradem Kleinschmidtem. W kolejnej rundzie jest też e, Mateusz Nowak, <clears throat> przepraszam, i Kamil Szonszor. Wiktor Zieliński prowadzi, pozostałe pojedynki albo dopiero się rozpoczęły, albo nie rozpoczęły się jeszcze wcale. Tymczasem zawodnicy przy stole się zmieniają. Faul a, Tomasza Mazura. No i jeżeli równie efektownym co poprzednie podejściem popisze się Michał Muklewicz, no to za chwilę będziemy mieli już trzy do jednego, chociaż dość ciężko to będzie, wziąwszy pod uwagę tą nie najlepszą pozycję do dwójki. No to raczej nie było wbicie, to była próba chowania niebies- białej kuli za siódemką i ósemką, próba, która wyszła dość dobrze, tak mi się przynajmniej wydaje. Grają także juniorzy starsi w dziesiątkę, oni do sześciu wygranych partii i tutaj e, rywalizacja nabiera rozpędu. Hitowy pojedynek już w pierwszej rundzie zdaje się Damian Dula, a więc wczorajszy brązowy medalista z Pawłem Kaczmarkiem, multimedalistą, dwa brązowe medale zdaje się Pawła na tych mistrzostwach. Dawid Tonojan, Mateusz Szonszor tutaj jeszcze e, bez rozstrzygnięcia. Mikołaj Ząbecki prowadzi, prowadzi z Michałem, Michałem przepraszam, Stojałowskim, a tymczasem na stole telewizyjnym drugi faul z rzędu popełnia Tomasz Mazur.
Czy tym razem zdecyduje się to wykorzystać Michał Muklewicz? Zdecydowanie tak, to jest safe, to jest bardzo dobre schowanie białej za czwórką. Jeżeli Tomasz Mazur nie zaliczy czerwonej kuli, to przegra tę partię na faule. Jak to wygląda? Chyba po partii, proszę Państwa. Tak jest, trzy w kolejne faule. Pierwszy raz oglądamy to tego typu rozstrzygnięcie na stole telewizyjnym, ale nie pierwszy raz widzi-, nie zobaczymy zaraz reklamę. E, trzy do jednego Michał Muklewicz i kolejne złe rozbicie Tomasza Mazura. Zobaczmy je jeszcze raz. Chyba troszeczkę tym razem już zrezygno-, zrezygnowany w tym strzale zawodnik z Janowca Podlaskiego. Jedna kolorowa kula w łuzie to na pewno, ale oprócz niej biała, co stwierdzam z nie mniejszą pewnością. Zobaczmy, co tam się dzieje u juniorów starszych. O meczu Duli, Kaczmarka, Donojana i, i Sząszora wspominałem. Z tym, że zaszła mała zmiana. Sząszor prowadzi już jeden do zera, Mikołaj Ząbecki natomiast remisuje po jeden. Konrad Modrzejewski prowadzi cztery do trzech z Mateuszem Robińskim. Przypomnę, pojedynek do sześciu wygranych partii, pojedynek, w którym Konrad Modrzejewski ma coś do udowodnienia, jeżeli chodzi o wczorajszy mecz o medal, mecz na lewej stronie. Karol Zbień chyba wciąż nie może odnaleźć, a przynajmniej jak dotąd, formy z pierwszego dnia rywalizacji. Przegrywa cztery do dwóch z Patrykiem Statkiewiczem. To tyle na razie, jeżeli chodzi o grupę juniorów starszych. Przy stole Michał Muklewicz, który jest już na bili numer trzy, troszeczkę chyba zbyt wyrzucający ten kąt, żeby pozycjonować komfortowo na czwórkę. Dolna rotacja, ale czemu ona ma służyć? Za chwilę się przekonamy. A chciał sobie efektownie wypracować ten kąt z wykorzystaniem bandy, ale zabrakło tam właśnie trochę tej dolnej rotacji. Na pewno bardziej jeszcze na wprost chciałby być Michał Muklewicz, stosując właśnie takie rozwiązanie teraz delikatnie. I czy jest tam przejście do piątki między dziesiątką a ósemką? Wydaje się, że jest, ale czy, czy, ten, czy ta przestrzeń między wspomnianymi kulami umożliwia wbijanie tej pomarańczowej? Nie jestem pewien, za chwilę się przekonamy.
Oj, było tam dość miejsca, więc szczęśliwe było to pozycjowa- pozycjonowanie na piątkę. Teraz już zdecydowanie lepiej na siódemkę. Mocne teraz zagranie. Biała chyba pozostanie na stole, tak jest, a więc trzy kule przed Michałem Muklewiczem. Trzy kule, które dadzą mu już trzypunktowe prowadzenie. Jest świetne wbicie ósemki, naprawdę fajnie ta dolna rotacja zgasiła pęd białej na bandzie. Jest idealna pozycja do dziewiątki. Tak mi się przynajmniej wydaje, chociaż być może troszeczkę za mało tam kąta. Jakiś problem ma właśnie z tym kątem, tak mi się przynajmniej wydaje Michał Muklewicz. Tymczasem Konrad Modrzejewski prowadzi już pięć do trzech z Mateuszem Sząszorem. Z Mateuszem Robińskim oczywiście, przepraszam najmocniej. A w grupie juniorów młodszych zazębia się rywalizacja, ale nie we wszystkich jeszcze pojedynkach. Mateusz Zdziech objął prowadzenie nad Krystianem, nad Sebastianem Sobierańskim. Teraz bardzo dużo dolnej rotacji, ale czy to pozwoli pozostać białej na stole? Tak jest, jest pozycja do dziesiątki. No teraz w tych dwóch ostatnich strzałach dał popis swoich technicznych możliwości Michał Muklewicz i ostatecznie obejmuje prowadzenie cztery do jednego. Zapraszamy na reklamę. Jesteśmy w kolejnej partii, partia numer sześć, cztery do jeden, do jednego, jak widać, prowadzenie Michała Muklewicza nad Tomaszem Mazurem. Tomaszem, który, podkreślę, dopiero od roku zajmuje się grą w bilard. Przyznam szczerze, że aż troszeczkę wierzyć mi się nie chce, żeby po roku można było zakwalifikować się właśnie na turniej tej rangi, no ale być może Tomaszowi się to udało z uwagi na jakiś nieprzeciętny talent, zbieg okoliczności, czy też inne czynniki. W każdym razie jest tutaj z nami Wygrał jedną partię, przynajmniej w odmianę dziesięć bil. Przyznam, że nie do końca pamiętam, jak radził sobie w pozostałe odmiany, ale co stoi na przeszkodzie, by to sprawdzić. Tymczasem zostawia jedynkę w buzie swojemu rywalowi i chyba zdaje sobie sprawę, że to
Zieliński Wiktor pokonał Karola Mazurka pięć do jednego i został numer osiem.
jest to moment krytyczny dla Tomasza Mazura w tej partii, a to dlatego, że widział, co też Michał Muklewicz wyczyniał we wcześniejszych podejściach.
Artur Czapliński, Krystian Piukła.
Radzi sobie na razie bardzo dobrze zawodnik z Wejherowa. A więc może te odmiany, w których kolejność bijania kul jest narzucona, więc dziewiątka i dziesiątka sprzyjają jego preferencjom. Tomasz Mazur grał w ósemkę. Niestety po dwóch porażkach z Adrianem Kozakowskim i Tomaszem Posłusznym, chociaż niekoniecznie w tej kolejności zakończył swoją przygodę z tą odmianą na miejscu dwudziestym piątym. Zobaczymy, czy mieliśmy okazję śledzić jego poczynania w dziewięć bil. W dziewiątkę poszło nieco lepiej. Chociaż źle spojrzałem, przepraszam, za chwilę, za chwilę się postaram poprawić. W dziewiątkę jednak nie oglądaliśmy Tomasza Mazura, przepraszam bardzo za ten błąd, ale może zostawmy to, powiem dwie jeszcze kule przed Michałem Muklewiczem. Już tylko dziesiątka, dziesiątka, proszę Państwa, na awans do drugiej rundy, dziesiątka na zwycięstwo. Jest świetne wbicie, jest pięć do jednego, wygrywa Michał Muklewicz, a więc brązowy medalista w odmianę dziewięć bil. No zobaczymy, czy w dziesiątkę zapro-, zaprezentuje się równie imponująco. Zobaczmy też, z kim zmierzy się Michał w kolejnej rundzie. Michał Muklewicz, szanowni Państwo, będzie się mierzył z lepszym z meczu Daniel Szymczak, Piotr Swora. No myślę, że bez jakiejś antypatii czy też sympatii możemy stwierdzić, że będzie to raczej Daniel Szymczak. Szansa przed Tomaszem Mazurem, bo jeżeli Piotr Swora zaprezentuje się tak jak wczoraj na stole telewizyjnym, to o pokonanie go trudno raczej nie będzie. My tymczasem zapraszamy na kolejny pojedynek.